Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał z aktualizacją informacji na temat przekopu Mierzei Wiślanej, a właściwie realizacji toru wodnego do Elbląga wraz z ostatnim fragmentem bezpośrednio do portu. Obecnie trwa przygotowanie dokumentacji projektowej dla ostatnich trzech kilometrów toru wodnego na rzece Elbląg. Przygotowanie dokumentacji trwa od marca i równocześnie Urząd w Olsztynie rozpatruje wniosek o wydanie decyzji środowiskowej dla inwestycji. W materiale omówię parametry, jakie będzie miał ostatni fragment toru wodnego, terminy prac oraz co z wykorzystaniem gospodarczym przyszłego portu w Elblągu. Zapraszam więc na dalszą część filmu. Jeżeli materiał Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, ponieważ większość widzów ogląda filmy bez zostawienia subskrypcji, a chciałbym, żeby kanał dalej się rozwijał. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu money kropka p l pod tytułem Nowy odcinek drogi wodnej przez Mierzeję. To kluczowe trzy kilometry. Autorstwa pani Katarzyny Kalus oraz artykuł na portalu dziennik bałtycki kropka p l pod tytułem Poszerzyć, pogłębić, oczyścić. Kluczowa faza dla budowy drogi wodnej z Zatoki Gdańskiej na Zalew Wiślany. Autorstwa pana Tomasza Chudzińskiego. Przekop Mierzei Wiślanej do tej pory budzi mnóstwo emocji i kontrowersji. U jednych wzbudza zachwyt, u drugich wielką krytykę. Przy okazji tej inwestycji powstało wiele projektów towarzyszących, w tym budowa sztucznej wyspy na Zalewie Wiślanym. Sam przekop przez Mierzeję Wiślaną został zrealizowany już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jednak do tego czasu nie dokończono toru wodnego do Elbląga. Prace trwają tak długo głównie przez spór rządu z samorządem w Elblągu w kwestii finansowania pogłębienia ostatniego fragmentu do portu w Elblągu. Jednak w końcu strony doszły do porozumienia i pogłębienie toru jest realizowane. W obecnej chwili w wielu źródłach można przeczytać informację, że nastąpiła pewna stagnacja prac nad projektem. Choć trzeba przyznać, że najwięcej działań i tak do zrobienia zostaje w samym porcie w Elblągu, bez którego kluczowa funkcja gospodarcza przekopu Mierzei Wiślanej będzie niewystarczająca, a wręcz praktycznie znikoma. Jak informuje portal dziennik bałtycki kropka p l, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku mają zakończyć się prace na rzece Elbląg, które odblokują port w Elblągu dla statków przechodzących przez przekop Mierzei Wiślanej. Chodzi o poszerzenie, pogłębienie rzeki oraz umocnienie jej brzegów. To obecnie kluczowa faza dla budowy drogi wodnej z Zatoki Gdańskiej na Zalew Wiślany. Jak dalej czytamy na portalu dziennik bałtycki kropka p l, trwają przygotowania do ostatniej fazy inwestycji, jaką jest budowa nowej drogi wodnej z Zatoki Gdańskiej do portu w Elblągu przez przekop Mierzei Wiślanej i Zalew Wiślany. Od marca bieżącego roku opracowywana jest dokumentacja projektowa przebudowy, liczącego trzy kilometry odcinka trasy wodnej przed portem i na jego obszarze. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Olsztynie rozpatruje także wniosek o wydanie decyzji środowiskowej dla inwestycji. Jak informuje Urząd Morski w Gdyni, w pierwotnej koncepcji tor wodny do portu miał kończyć się kilometr przed mostem Unii Europejskiej w Elblągu, mniej więcej na rozwidleniu kanału Jagiellońskiego. Co ważne, parametry żeglugowe ostatnich dwóch kilometrów szlaku miały mieć szerokość zaledwie dwudziestu metrów w dnie. Takie gabaryty nie zapewniały w ogóle dostępu dla jednostek, które mogłyby przechodzić przez przekop Mierzei Wiślanej. Jak czytamy na portalu dziennik bałtycki kropka p l, w celu zapewnienia zbliżonych parametrów na całej długości drogi wodnej i umożliwienia bezpiecznego wchodzenia dużym statkom do portu, ustalono z zarządem portu Elbląg i miastem Elbląg odpowiedniej wielkości ostatniego odcinka toru wodnego. Prowadzone obecnie prace projektowe zakładają budowę ostatnich trzech kilometrów toru wodnego o szerokości trzydziestu sześciu metrów w dnie i głębokości pięciu metrów, a także budowę obrotnicy o średnicy stu sześćdziesięciu metrów. Warto zaznaczyć, że tor wodny o takich parametrach wymagać będzie na niektórych odcinkach obudowy brzegów, stąd konieczność uzyskania adekwatnych decyzji i pozwoleń. Rozpoczęcie samych robót budowlanych będzie możliwe po ich uzyskaniu. A jakie są aktualne terminy prac? Jak informuje portal dziennik bałtycki kropka p l, według harmonogramu prace powinny rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i zakończyć rok później. Umożliwi to wpływanie do portu w Elblągu statkom towarowym, czyli samodzielnym jednostkom lub zestawom pchacz-barka o długości stu metrów, szerokości do dwudziestu metrów i zanurzeniu czterech i pół metra. Obecnie port może przyjmować barki o zanurzeniu do dwóch metrów dwudziestu centymetrów i o długości do około osiemdziesięciu pięciu metrów. Już w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku port mógłby obsługiwać około dwieście jednostek rocznie. Warto dodać, że niedawno zakończyło się usuwanie z dna rzeki Elbląg zatopionego złomu i innych podwodnych przeszkód zalegających na dnie. Trwają przygotowania do usunięcia osadów dennych na ostatnim kilometrze rzeki Elbląg przed portem. Jednocześnie pozostały odcinek rzeki Elbląg aż do Zalewu Wiślanego jest systematycznie czyszczony i pogłębiany do pięciu metrów głębokości. A jeżeli tor wodny będzie pogłębiony, to jak będzie wyglądał sam port w Elblągu? Jak informuje portal dziennik bałtycki kropka p l, do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku nastąpić ma kolejny etap inwestycji, który zapewni szlakowi wodnemu do Elbląga docelowy standard. Port będzie mógł wówczas przyjmować statki o gabarytach, dla których powstał przekop Mierzei Wiślanej. Problemem jednak pozostanie nadal portowa infrastruktura.
Dziś port w Elblągu to fragment nabrzeża z placem przeładunkowym. Środki dla portu w Elblągu przeznaczone by były na budowę nowego nabrzeża portowego, na gruntach, które już kilka lat temu miasto przewidziało na taką okoliczność. To ponad dwa hektary położone około dwa kilometry przed obecnymi terenami portowymi. Jak mówi Jerzy Wcisła, tereny te podwoiłyby zdolności przeładunkowe portu do nawet czterech milionów ton rocznie. Kolejnym ważnym aspektem inwestycji może być rozbudowa szlaków komunikacyjnych do samego portu w Elblągu, czyli różnego rodzaju dróg, które obecnie się dość mocno korkują. Jak informuje portal dziennik bałtycki kropka p l, to jednak nie zamyka problemu elbląskiego portu. Trzeba zwrócić uwagę na wąskie gardło, jakim jest skromne połączenie lądowe portu z drogami lokalnymi, wiodącymi do największej arterii komunikacyjnej przebiegającej w okolicach Elbląga, czyli trasy szybkiego ruchu S siedem Gdańsk-Warszawa. To kilka kilometrów wąskiej, dwupasmowej trasy z ograniczeniem prędkości. Droga ta potrafi się korkować w godzinach popołudniowego szczytu. To tędy będą musiały poruszać się ciężarówki opuszczające elbląski port, a według szacunków będzie ich od dwustu do dwustu pięćdziesięciu dziennie. Do portu nie prowadzi żadna linia kolejowa i obecnie nie ma planów budowy takiego łącznika. Na Elblągu kończy się też rzeczny szlak śródlądowy. Prowadzący z Elbląga kanał Ostródzko-Elbląski ma znaczenie jedynie turystyczne. Rozbudowa portu w Elblągu oraz odpowiednie skomunikowanie go z resztą kraju jest obecnie kluczowym zadaniem. Bez przemyślanego planu inwestycja przekopu Mierzei Wiślanej pozostanie tylko ciekawostką turystyczną, a nie rzeczywistym projektem umacniającym gospodarkę. Jestem ciekawy, co wy uważacie na ten temat. Waszym zdaniem cała inwestycja wraz z portem w Elblągu będzie ukończona do dwa tysiące trzydziestego roku? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Bardzo proszę również o udostępnienie filmu w mediach społecznościowych. Znacząco wpływa to pozytywnie na jego zasięg. Z góry dziękuję. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.